Cześć kochani, witam wszystkich w nowym vlogu. Ech, nie wiem, o czym dzisiaj <laughs> będzie vlog. Miałam, y, już podchodziłam do nagrywania chyba trzy razy i, i nagrywałam i kasowałam i po prostu jakoś nie wiem, czy to jest dzisiaj nie mój dzień. Napiszcie, czy wy też tak macie, że czasem po prostu nie czujecie czaczy. <laughs> Jest wszystko fajnie i pięknie i słoneczko świeci, ale coś dzisiaj mam taką jedną sprawę, która tak mnie... Wiecie, nie wiem, może znacie to uczucie, tak mi jest tutaj, tak mi ciężko. Mam taką jedną sprawę, która tak mnie nie męczy, ale tak bardzo myślę o niej. Jest bardzo ważna dla mnie sprawa. No i tak jakoś dzisiaj, jakoś dzisiaj akurat nie o niej myślę, no. Nie wiem, czemu akurat nie dzisiaj, czemu nie wczoraj, czemu nie jutro, po prostu dzisiaj. I Tak jakoś się czuję. Ale wierzę, że będzie dobrze. Wierzę, że będzie wszystko dobrze, jakoś to się wszystko fajnie ułoży. Yy, musiałam, nie chciałam, ale musiałam dzisiaj wyjść z domu. Musiałam załatwić kilka spraw, także już jedną w sumie najważniejszą odhaczyłyśmy z Anią. Yy, I jedziemy teraz na pocztę. Muszę wysłać bardzo ważny list, który miałam wysłać już ze dwa tygodnie temu. Ale no, miałam inne rzeczy na głowie. Ym, także tak, wjechaliśmy w takie fajne, mm, no, fajną taką okolicę. Popatrzcie, jakie tutaj domki piękne. Mm-hmm. Kochani, dolarsowo tu jest. Dolarsowo. Co prawda domek przy domku. O Jezu, ale piękny dom. No popatrzcie, jaki piękny, aż musiałam się zatrzymać. Ten tutaj, ten biały. Cudo. No ten też taki niebrzydki. Niektóre takie, zobaczcie, no piękne, Jezus Mario. Jakie tutaj piękne domostwa. No i tak, kochani, jedną ważną sprawę już odhaczyłam, która była mega, mega, mega ważna, także musiałam, chcąc, nie chcąc, wyjść z domu. Przed nami jest piękny dom. Wow. Wow, za, ale piękny. Yy... Ten taki wielki. Uuu, uu, nice. Nice Habira. Yy, I co? Pojedziemy jeszcze do sklepu, do Aldi na zakupy, bo już nam się pokończyły takie podstawowe rzeczy. Yy, co jeszcze? Pojedziemy do Old Navy, bo jesteśmy bardzo, bardzo blisko. No i tyle. Tyle, kochani, chyba na dzisiaj. Zobaczymy, co jeszcze będzie się tutaj działo. Jestem pod pocztą i parkuję. I przepuściłam taką starszą panią, żeby sobie też zaparkowała. Ale słuchajcie, było miejsce, ale nie chciałam wjeżdżać w to miejsce. Chciałam przepuścić tą starszą panią, żeby sobie zaparkowała.
Ta pani zaparkowała, ale wjechała tak na krawężnik chamsko. I ja teraz stoję przed nią i o Jezu. Łatają drogę. Łatają drogę. I sypią asfalt z łopaty. Po prostu śmiechu warte. Fajne, ładne sukieneczki. Zakupy nieudane. W sumie wymieniłam tylko jedną rzecz. Kurtkę jeansową. W sumie nawet stoję na światle, to wam pokażę. Właśnie się zatrzymuję. Wymieniłam tylko kurtkę jeansową i kupiłam rozmiar na dwa latka, bo te rozmiary są takie malutkie. Ona dopiero co skończyła roczek, a dokładnie. E, wymieniłam kurteczkę na większą, bo tamta była taka malusia, malusia, a ta jest malusia, ale większa. <laughs> Tak wygląda ta sama kurteczka. I ona kosztowała z podatkiem, wyszło czternaście pięćdziesiąt. Czyli taka sama cena w sumie jak na internecie, tylko że jak ja wam podaję ceny, to ja nie patrzę na to, że do tego jeszcze podatek jest doliczony. Także ja mówiłam, że ona tam kosztowała chyba dwanaście dolarów, czy coś takiego, czy jedenaście. No ona kosztowała akuratnie yy, niecałe trzynaście chyba dolarów, bo jest na promocji, ale z racji tego, że podatek, no to czternaście pięćdziesiąt, pozostałe rzeczy... A!
<laughs> Pozostałe rzeczy, słuchajcie, nie ma rozmiarów. Nie ma rozmiarów w sklepie. Tak. Albo nie robią po prostu takich dużych, e, na przykład te takie ogrodniczki, e, w te białe kwiatuszki, no to nie robią poza rozmiar osiemnaście do dwudziestu czterech. Taki akurat nie rozmiar osiemnaście do dwudziestu czterech był w sklepie, ale on był taki wąziutki, no ja nie wiem, jakie to, jakie to chude dzieci są tutaj. To, to jest po prostu, nie wiem, nie wiem. Chude dzieci jakieś strasznie, albo moja jest jakaś taka, znaczy moja jest taka normalna, mi się wydaje, że to jest takie chude dziecko nawet, ale e, no nie wiem. W każdym razie nie ma i na większe rozmiary nie produkują, na dwa latka ani na trzy latka, także nie kupię. E, ta bluza, która była różowa z napisem Old Navy, tylko online albo w outlecie. Do outletu mam stąd jakieś czterdzieści minut, więc myślę, że może nie będę jechała do outletu specjalnie po tą bluzę. Zamówię ją po prostu na internecie. A teraz jest akurat dzisiaj na promocji. Jezus Maria, będziemy się przekrzykiwać. Dzisiaj. Ale vlog macie! <laughs> Ale macie vloga. Ona jest dzisiaj na promocji, ta bluza, za niecałe dziewięć dolarów. Także ją zamówię też. I jeszcze jakieś tam spodnie zamówię, bo widziałam, że są na promocji. Jakiś kod znalazłam do Gapa. To coś tam jeszcze pozamawiam, no to jak przyjdzie paczka, to wtedy wam, to wtedy wam pokażę. A teraz zmykamy do Aldi po zakupy. To będą ciekawe zakupy. Już to czuję. <laughs> Czuję pismo nosem. Dobra, parkujemy. Wkurza mnie to, że mają ten system, e, wiecie, że trzeba dwadzieścia pięć centów włożyć e, do koszyka, bo inaczej wózek wam po prostu nie wyjedzie. Mnie to tak denerwuje. Non stop łażenie z tymi dwudziestopięciocentówkami i wiecie. Przecież i tak się wózki oddaje, no. Chyba że pada, to wtedy nawet ja nie oddaję. No. Akurat nie ja mam Alabama dwadzieścia pięć centów, bo u nas dwudziestopięciocentówki są różne z tyłu, można różne wzory sobie znaleźć. Wiem, że ludzie kolekcjonują nawet dwudziestopięciocentówki, bo są różne. To jest akurat nie Alabama, a z tej strony mamy yy, taki, o taki jest. O. Także idziemy do sklepu. Mamy dwadzieścia pięć. Bierzemy łyka. O, to były trzy potrzebne łyki. Mamy listę zakupów.
Bo słuchajcie, z moją pamięcią jest średnio, dlatego tu mam napisy zawsze. Tutaj mam właśnie, zrobiłam e, stories, że tutaj jak widzicie jakieś rzeczy, co mam napisane, to nie są e, tatuaże, tylko to są moje jakieś bardzo, bardzo ważne notatki, które muszę zrobić. I tu miałam zaszyfrowane dwie rzeczy i obydwie te rzeczy dzisiaj zrobiłam, także super. Czekam w dalszym ciągu, aż Aldi zacznie sponsorować nas, wizyty w tym sklepie. Zobaczcie, jakie fajne napisy są e, metalowe <laughs> w Aldi. Remember to flush, albo brush your teeth, albo wash your hands. Fajne do postawienia w łazience. Super, takie zabawne. Tak, Ania oczywiście dogaduje, więc pewnie mnie nie słychać nawet. Tutaj mamy takie fajne podstawki ceramiczne, obrazy. Takie fajne konewki. <laughs> Super. Tu mamy doniczki. Takie. I oczywiście mamy takie drewniane napisy, żeby podstawić przed domem. Tutaj jest spring, mamy spring i welcome. Bardzo fajne. Ja uwielbiam układać puzzle. Zobaczcie, jakie piękne. <gasps> pięćset puzli. A tutaj? Jezu, chyba je kupię. Tysiąc puzli, patrzcie, Grecja. Santorini, to jest, to jest na mojej liście miejsc do odwiedzenia, do pojechania. O Jezu, nie mogę. One są po siedem dolarów. O, i tak noszę niuni, smoczek, of course. Tu są takie małe puzzle dla dzieci za pięć dolarów, cztery dolary. Ale fajne. Oh my goodness. Chciałam wam powiedzieć, że nigdy nie widziałam, żeby Merci miało jakiś inny wzór od tego normalnego, tradycyjnego. A tu proszę, w końcu, bo wszystkie firmy zawsze zmieniają, e, wiecie, te mm, folijki, opakowania e, na różne święta, a Merci nigdy nie zmieniało. Pierwszy raz w życiu widzę, także wow. I to do tego bardzo ładny wzór.
I wracamy. Ania już zapakowana. Słuchajcie, ona tak krzyczała, że chyba ją cały sklep słyszał. Nie potrafię tego odpętać jakoś. Ona tak słyszała, no właśnie. <laughs> Ona tak krzyczała, że cały sklep chyba słyszał. Do każdego się uśmiechała, do każdego machała, papa robiła i no, no w ogóle cały sklep ją w ogóle pokochał. Yy, <laughs> moje dziecko. Yy, wracamy. W końcu mamy kawałek drogi, czterdzieści pięć minut w sumie, żeby do domu wrócić, ale jest tak ciepło, że musiałam włączyć A C znowu. Czy coś tu jeszcze mam? Mm. Ostatki. Skończyło się moje piciu. I tak, widzę, że tu już się zaczyna nam troszeczkę robić korek. Zaraz wjeżdżamy na autostradę. Yy, kawałek mamy do domu, to myślę, że Ania będzie spać. Bo ona tak, nawet jak nie jest jej pora na drzemkę, ale w samochodzie zawsze ją tam ukołyszę i zawsze troszeczkę sobie przyśnie. Yy, No co, no co, no co. Wczoraj miałyśmy fajny dzień, nie pamiętam, czy, czy już dogrywałam coś wczoraj, czy już nie. Ale mm, no fajny dzień był. Ten Dzień Kobiet nasz, bardzo fajnie się z dziewczynami bawiłyśmy. Fajnie sobie spędziłyśmy czas. A dzisiaj co? No wrócimy do domu, to już będzie piąta godzina, ale z racji tego, że mamy zmieniony czas na letni, no to jeszcze będzie słoneczko, słoneczko. Super, bardzo się cieszę, bo to słońce jest, denerwuje mnie, że mam jeden kolczyk, a drugiego nie mam, no po prostu tak grzebie non stop w nim, wiecie? Ym, to słońce, ja nie wiem, ludzie niektórzy mówią, że to jest bójda i że wcale tak nie jest, ale ja naprawdę, mi się wydaje, że ja ładuję swoje baterie, takie moje wewnętrzne, yy, od słońca. No jak zaczynałam tego vloga, to yy, no taka energia była taka nie za dobra, a teraz widzicie, że już się jakoś lepiej czuję, trochę pochodziłam yy, po sklepie, nic nie kupiłam dla siebie, absolutnie nic, bo kupiłam tylko tą jedną kurteczkę yy, w Old Navy, co wam pokazałam. I, ale jakoś przeszłam się po podwórku i Niunia jest w dobrym humorze, uśmiecha się, tacy fajni ludzie, uśmiechnięci i po prostu od razu moja energia się podniosła, ale słońce, słońce przede wszystkim, jak jest ładna pogoda, na mnie to działa niesamowicie dobrze. I słuchajcie, chciałam ominąć ten korek i nawigacja mnie źle poprowadziła. Poprowadziła mnie, była minuta różnicy między tą drogą a następnym zjazdem, żeby ominąć ten korek i ja wybrałam tamtą drogę, a G P S w międzyczasie zmienił, bo widział, że jest trasa o minutę krótsza. Więc teraz będę stała w tym głupim korku. Ym, I co? I co? Później chyba już nic nie będziemy robić. Nie wiem, czy pójdę jeszcze na spacer może z Anią. Zobaczymy, jakiś obiad trzeba upichcić. Chyba że jeszcze jest yy, wczorajszy, bo wiem, że Łukasz gotował obiad, jak mi nie było. Yy, jakąś rybkę, ziemniaki są na pewno. Mm, może mizerię do tego sklecimy i jakieś mięsko będzie. Yy, na lunch jadłyśmy zupkę. Zupkę, yy, zupkę z kapusty. Yy, kiedyś tam nagrywałam, że, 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 że szatkowałam kapustę i zrobiłam z niej zupę. Nie wiem, czy ja to w ogóle dodałam, czy nie dodałam, bo to były takie krótkie dosłownie urywki, a czasem mam po prostu tyle materiałów różnych takich dziesięcio-pięciosekundowych, po prostu mi się to gubi czasem, znaczy się gubi, no nie, nie zauważę, że muszę jeszcze jeden taki właśnie mały, krótki materiał ściągnąć do programu, żeby się wgrało.
To, to nie jest tak, że tylko nagracie i o, jest. <laughs> To trzeba nagrać, trzeba to ściągnąć do programu, trzeba to później zmontować, trzeba to później wgrać na YouTube'a i to czasem zajmuje naprawdę dwie, trzy godziny, cztery, pięć. Zależy jaki materiał długi. Ale fajnie, podoba mi się to. <laughs> Fajnie, powiem wam, że no, jest okej. Fajne rzeczy będą się niedługo działy. Dowiecie się, jak będziecie oglądać, co się będzie fajnego działo. Nie mogę się doczekać. I tak, kochani, dobra, to nie wiem, czy jeszcze coś będę nagrywać, czy nie. W takim razie dziękuję wam bardzo za oglądanie i zostawiajcie subskrypcje, łapki w górę, komentarze, bo widzę, że bardzo, bardzo dużo ludzi, którzy mnie oglądają, nie subskrybują. A to jest naprawdę bardzo fajne i bardzo miło, zwłaszcza takiego małego kanału jak mój, żeby właśnie tych subskrypcji przybywało, bo wtedy jakoś tak bardziej się motywuje człowiek i jak widzę, że ktoś to lubi, ktoś chce to oglądać, to wtedy bardziej człowiek się motywuje do nagrywania. Także dziękuję wam bardzo, pozdrawiam z amerykańskiego highwayu. Trzymajcie się, kochani, do zobaczenia. Pa, pa! Nie będzie spacerku z Anią, bo Ania znowu zasnęła. Spała pod sklepem w samochodzie, więc musiałam siedzieć. Teraz śpi pod domem w samochodzie. Nie chcę jej budzić, więc zdecydowałam, że się przejdę. Przejdę się koło domu, zobaczę, co tu się dzieje, jak sytuacja w naszym ogrodzie. A tutaj będą żonkile niedługo. No tutaj może nie, ale tutaj już będą. Żonkile czy narcyzy, nie wiem, które, które. To chyba te, te żółte będą chyba. Ja lubię i te żółte, i te białe z czerwonym środkiem. Wszystkie. No i tak to wygląda. Będziemy musieli chyba dosypać ziemi. Coś ten szczypiorek tutaj mnie martwi. On jest jakiś taki gruby i taki jakiś wątły, taki, widzicie? Jakiś taki, nie wiem, trochę mnie martwi ten szczypiorek. Będziemy musieli tu dosypać oczywiście jakiegoś dobrego, organicznego nawozu. Tutaj truskaweczki będziemy musieli posprzątać. No i co? O, i wieje. I wieje strasznie. Gałęzie nam tu ciągle lecą. Właśnie tutaj z tego koszmarnego drzewa, które jest ogromne.